No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo, wasz najbardziej regularnie wrzucający wideo youtuber. Tak, nie było mnie tutaj trochę, wiem, ale teraz jestem, nagrywam na stojąco, ponieważ jeszcze nigdy nie nagrywałem na stojąco. Stwierdziłem, że to będzie coś dla mnie ciekawego. Po drugie też nie chciało mi się robić przemeblowania połowy mieszkania, żeby ustawiać ładnie fotel. Aczkolwiek ta konstrukcja, która tutaj jest, która mnie oświetla, zajęła mi więcej czasu niż samo przesunięcie fotela, więc jak będziecie cierpliwi, to na koniec wideo może wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda, jak to wszystko stoi. Gdyż jestem ja aczkolwiek sam w domu i nikt nie miał mi jak pomóc. Przede wszystkim do rzeczy, o czym będzie dzisiejszy film. Dzisiaj chciałem pokazać wam kilka kosmetyków od marki botame, którą znajdziecie na platformie doz.pl. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie was zapraszam na odcinek. Pamiętajcie, aby zostawić po sobie łapkę w górę i dać subskrypcję. A ja już przestaję gadać. Teraz będzie wybuch i zapraszam na odcinek. Przede wszystkim marka botame jest to polska marka naturalnych kosmetyków, których ja miałem okazję kilka przetestować i stwierdziłem, że oprócz tego, że mogliście obejrzeć filmy, jak używam tych kosmetyków na moim Instagramie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to serdecznie Was zapraszam. Tutaj teraz w tej chwili Wam się pokazuje link, oczywiście on jest też w opisie i stwierdziłem, że po prostu pokażę Wam, znaczy pokażę, opowiem Wam, jaka jest taka moja ogólna opinia o tych produktach, co o nich sądzę. Ten dzień, który się tutaj pojawia, trochę mnie rozprasza, ale mam nadzieję, że Was nie i że da się to oglądać, także spoko. I po prostu opowiem Wam trochę, co sądzę o tych produktach. Pierwszą rzeczą, o której chciałem opowiedzieć, jest peeling do ciała. Jest to peeling do ciała z kwasem hialuronowym i z masłem shea. Także jest nawilżający. Ja ogólnie peeling do ciała bardzo lubię, używam ich bardzo często, bardzo dużo i to w sumie na tyle, że tak naprawdę ja już dawno powinienem stworzyć jakiś osobny film o peelingach do ciała, które polecam, które są fajne, a które są niefajne. Dajcie znać w komentarzu, czy takie coś by Was interesowało. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten peeling, to przede wszystkim to, co muszę powiedzieć, to jest to bardzo delikatny peeling. On nie ma jakiejś takiej mocy zdzierającej, takiej jak na przykład peeling solny. W nim nie ma takich bardzo dużych kawałków tego zdzieraka, tylko to jest taki bardziej taki drobny piaseczek. Jeżeli chodzi o jego formę, to on jest taki bardzo kremowy, także tutaj jest akurat na plus, ze względu na to, że on naprawdę mega fajnie się rozprowadza i nie sypie się. Ja mam akurat kabinę prysznicową, więc nie sypie się po całej kabinie, nic się nie gubi i to nie jest tak, że połowa produktu, którą miała być na naszym ciele, jest nagle rozwalona po całej łazience. Jeżeli miałbym powiedzieć coś o jego zapachu, to tak naprawdę jego zapach jest taki przyjemny, ale w sumie ciężko jest powiedzieć mi, czym on pachnie. Jest taki neutralny dla mnie, ale generalnie to też tak naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi teraz o nawilżenie po tym peelingu, to muszę powiedzieć, że jest naprawdę super pod tym kątem, że on nie zostawia takiej tłustej, woskowej warstwy na ciele, takiej jak robią to niektóre peelingi, ale on faktycznie nawilża, z tym, że mam wrażenie, że to nawilżenie tak jakby się wchłaniało w ciało, czyli to ciało jest takie fajne, miękkie, przyjemne, jest nawilżone, ale nie ma takiego uczucia dyskomfortu, jakbyśmy byli nawoskowani, czy coś w tym stylu, więc akurat to jest w tym peelingu naprawdę mega spoko i ja to akurat bardzo lubię. Tak jak mówię, on jest dosyć delikatny, on fajnie masuje, ale jakby nie ma takiej mocy zdzierającej, że tak powiem, tak jak właśnie takie ostrze peelingi. Więc jeżeli ktoś ma delikatną skórę albo ogólnie takie po prostu preferuje, no to ten jak najbardziej powinien się spodobać i ten według mnie jak najbardziej się sprawdzi takim osobom. Kolejną rzeczą, o której chciałem opowiedzieć, jest to żel aloesowy 99%. I to jest taki żel, który jest bardzo wielofunkcyjny. On nie ma jakby jednego konkretnego zastosowania. Znaczy jakby zastosowania. Zastosowaniem aloesu jest ogólnie nawilżenie naszego ciała i załagodzenie jakichś drobnych ran czy podrażnień. Może nie ran, no bardziej podrażnień. On na przykład super się sprawdza, jeżeli na przykład macie suche dłonie, to już mówiłem między innymi o tym na Instagramie, ale też super sprawdza się po goleniu. I ogólnie ja myślałem w ogóle wcześniej, że ja mam uczulenie na aloes. Natomiast, więc trochę tak bałem się używać tego produktu, natomiast okazało się, że wcale nie. Produkt się super wchłonął, fajnie zadziałał i przede wszystkim nie było żadnej reakcji alergicznej, więc nie wiem, co to było wtedy, najwidoczniej był to zły aloes. Więc ten jest jak najbardziej w porządku, on się naprawdę mega sprawdza też na przykład po goleniu, bardzo fajnie łagodzi tutaj wszelkie podrażnienia, także dla mnie to jest naprawdę super sprawa. Stosuję go sobie po prostu pod balsam po goleniu, taką delikatną warstwę, żeby to sobie też w razie czego tam działało. Kolejną rzeczą jest borówkowy peeling do twarzy. I ten produkt, nie będę ukrywał, ale bardzo mnie zaskoczył ze względu na to, że ja myślałem, że to będzie taki zwykły peeling do twarzy. Natomiast nie, jego można nawet potraktować trochę jako taki peeling enzymatyczny, bo można go zostawić sobie na buzi tak powiedzmy do 5 minut. I on oprócz tego, że fajnie nawilży naszą buzię, to jeszcze naprawdę mega ją wygładzi. Ten efekt wygładzenia to jest coś, co najbardziej mnie zaskoczyło, bo naprawdę ten efekt jest odczuwalny. Po drugie, bardzo fajnie pachnie takimi, może nie owocami leśnymi, ale czuć, że jest to właśnie takie ciemne owoce, czyli tutaj mamy borówkę. On w swojej formule jest taki piaseczkowaty delikatnie, także już podczas nakładania ma takie właściwości ścierające. No i później go zostawiamy sobie na te 5 minut, zmywamy ciepłą wodą i naprawdę uczucie jest zarąbiste. Także to jest coś, co z czystym sercem mogę polecić i obstawiam, że to na pewno nie jest ostatnia tubka tego peelingu, bo naprawdę się z nim polubiłem. Kolejna rzecz, której ja tak w ogóle zaraz użyję, bo od tej lampy tutaj jest mi strasznie gorąco i czuję po prostu, jak już się cały topię, jest to hydrolat z róży stulistnej. On jest przeznaczony głównie do cery suchej i wrażliwej. No moja cera jest akurat wrażliwa, więc jak najbardziej się również mi sprawdza. Przede wszystkim mega ładnie pachnie. Po drugie, super sprawdza się na przykład w dodatku do maseczek różnych glinkowych. A po trzecie, właśnie teraz przy takiej pogodzie i takich upałach, jakie mamy, to super sprawdza się jako takie odświeżenie i nie tylko twarzy, ale też ogólnie naszego ciała można sobie tego stosować.
Także jest naprawdę super i jeżeli chodzi jeszcze o ten taki rozpylacz, to fajne jest to, że on nie chlapie, ale faktycznie tworzy taką mgiełkę, która tak delikatnie opada na naszą twarz lub ciało. Także jest to naprawdę bardzo takie odświeżające doświadczenie. Kolejny produkt jest to tak zwane po prostu krem do rąk. Ten akurat jest winogronowy i on pięknie pachnie tymi winogronami. Jest z masłem shea, także on naprawdę super mega nawilża nasze dłonie. I przede wszystkim co stwierdziłem po używaniu go, że jest on naprawdę takim mega tłustym kremem. Także nie trzeba go dawać dużo, żeby fajnie mieć nawilżone dłonie. Ja za pierwszym razem dodałem go tak jak normalnego kremu, więc musiałem podzielić się jeszcze z kimś tym, co mi zostało na rękach. Także to jest takie małe ostrzeżenie. Miałem jeszcze wersję kokosową, ale gdzieś mi zginęła. Wersja kokosowa jest trochę mniejsza, także jest taka bardzo torebkowo-plecakowa, że tak powiem. Fajne jest w nim to, że on naprawdę radzi sobie z takimi naprawdę suchymi dłońmi, z takimi suchymi aż miejscami, gdzie faktycznie aż schodzi nam skóra z tej suchości i on bardzo fajnie to wszystko ładnie wygładza i przede wszystkim nawilża, także to nie jest tylko taki zwykły krem do rąk, który za chwilę nam wyparuje i trzeba tym smarować się co 20 minut, tylko on przez to, że jest właśnie taki tłustszy, ma to swoje masło shea, no to on zostaje właśnie długo na naszych rękach, one są w takie fajne, przyjemnie nawilżone i nie trzeba tego powtarzać co 15-20 minut, żeby ten stan utrzymać. Także kremy mogę również polecić. Ostatni produkt już, jakim dzisiaj się nie pochwalę, tylko o nim opowiem, jest to może nie moje odkrycie, jest to peeling do rąk. Ja w ogóle nie wiedziałem, że istnieje taki produkt jak peeling do rąk i bardzo się cieszę, że właśnie marka botame mi to uświadomiła. I generalnie jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ jeżeli macie takie naprawdę suche dłonie, to super się właśnie jest zetrzeć takim peelingiem, a dopiero potem nałożyć krem, który przez to jeszcze lepiej się wchłonie. Ten akurat jest o zapachu nektarynki i cytrusów i faktycznie bardzo ładnie pachnie. Tutaj akurat tym czynnikiem, substancją ścierającą są kawałki bursztynu. Także jest to naprawdę spoko opcja i faktycznie później dłonie są takie naprawdę przyjemnie, takie jedwabiście gładkie wręcz. I jeszcze po użyciu kremu do tego naprawdę dłonie są super i naprawdę nie trzeba co chwilę czegoś z nimi robić, czyli nakładać tego kremu, czyli coś, o czym już przed chwilą wspomniałem, więc nie będę się powtarzał. Ale jeżeli chodzi o peeling do rąk, jest to faktycznie naprawdę fajna sprawa i ze swojej strony mogę polecić stosowanie tego produktu, bo mi się naprawdę on spodobał. Już zostało tutaj chyba tego połowa opakowania, mniej więcej tyle, więc będzie trzeba się wyposażyć. To jest już tak naprawdę wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać, o czym chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Także mam nadzieję, że moje Wypociny okazały się w jakiś sposób dla Was przydatne i że skorzystacie z tego. Dajcie też znać, jak w ogóle podoba Wam się jakby moje nowe stanowisko pracy. Czy to jest jakby spoko widok, czy to nie jest spoko widok. Jakby nie zwracajcie uwagi na moją twarz, jeżeli to nie jest spoko widok, tylko po prostu bardziej chodzi mi o jakby całe tło tutaj i te machające się tutaj ręce. Także dajcie znać, jestem ciekawy, czy Wam się to podoba, czy jednak wolicie, kiedy siedzę na fotelu. Co mogę powiedzieć jeszcze na zakończenie? Ja oczywiście bardzo serdecznie Was zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych doz.pl oraz marki botame. Tam znajdziecie więcej produktów, może również Was coś zaciekawi. Dajcie znać w komentarzu również, czego Wy na przykład używaliście, co jeszcze polecacie z tej marki. Pamiętajcie również, żeby zostawić po sobie suba, żeby zostawić po sobie łapkę w górę. Ja ze swojej strony mogę obiecać, że postaram się coś częściej dla Was nagrywać, częściej wrzucać jakieś filmy, żebym był tutaj częściej widoczny. Pamiętajcie, żeby śledzić też mój Instagram. Tutaj oczywiście znowu pojawia się link do niego. Link jest oczywiście również w opisie. Tam jestem już tak totalnie na bieżąco i jestem tam naprawdę bardzo często aktywny. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, no to zapraszam tam. Jeżeli nie ma mnie tu. Dzięki bardzo za każdego suba, za wszystkie osoby, które pojawiły się podczas mojej nieobecności. Serdecznie bardzo dziękuję. A na zakończenie, tak jak Wam obiecałem, pokażę Wam, jak wyglądało stanowisko pracy. Będę musiał akurat zdjąć telefon z mojego statywu. Dlatego pożegnam się z Wami już teraz. Dzięki serdecznie za oglądanie i trzymajcie się. Na razie. Cześć! A to generalnie wygląda wszystko tak. Tutaj jest, znaczy przepraszam, tutaj jest jedna lampa, tam jest druga, tutaj jest stojak, tam jest przedłużacz. No i to wszystko, co się dzieje za mną, no to już widzieliście. Kable też się ciągną po podłodze, także no tak to wygląda. Trzymajcie się, hej!